Josio, z tej strony Sebastian, dzisiaj ze mną jest Gabryś w kolejnym odcinku, jak był pierwszym, to teraz chyba mamy trzeci bodajże, nie, nie wiem, bo w sumie to jeszcze nie montowałem żadnego odcinka, tylko nagrywam, a potem będę, bo wolę na zapas nagrać, żeby miał gotowe, poczekajcie, tylko się pobiję tutaj.
Gabriel.
O. Dobra. Trochę się zmieniło od tam, tamtego czasu, mur już mamy cały zrobiony, pokażę wam na szybko. No, tutaj on tak wygląda. Pokażę wam wejście w sumie. No, no mur to... Mur jak mur oczywiście. Nie, Gabriel?
Tak, a więc rozpoczynamy od...
To jest... Nie, to jest trzeci odcinek ogólnie.
Tak, rozpoczynamy odliczanie do trzeciego odcinka.
Jakie?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i zaczął się odcinek.
Jak? Co ty robisz, Gabriel? Nie ma żadnego odliczania. On już się zaczął pięćdziesiąt sekund temu, ale okej. Niech będzie. Tak, tutaj mamy Sebastianowice. Zapraszamy. I tutaj mamy napis Sebastianowice. Dobra, wchodzimy.
No,
Ogólnie na tym odcinku może będziemy się tym zajmować. Zobaczycie, co to będzie dokładnie. Nie mówimy jeszcze, Gabriel. A.
ja już wiem, ale nikomu tego nie zdradzę.
O, jak wiecie, stworzyłem nowy kanał Wariat Seba i Łukaszek, wbijajcie. I też y, Łukaszek będzie robił na Wariat Seba i Łukaszek tutaj odcinki z tego miasta i tutaj sobie będzie budował swój domek.
I także oglądam.
Nie wiadomo jeszcze w sumie. Zobaczymy, bo kamerka się trochę zepsuła nam na PlayStation, dlatego nie wiadomo. Dzisiaj robimy magazyn, który wyczekiwaliśmy, bo chcieliśmy magazyn zrobić.
Ja też na to oczekiwałem kilka dni.
Jesteśmy gotowi. Schodzimy w dół.
trzy, dwa, jeden i zaczynamy robienie magazynu.
No co ty, Gabryś, przestań normalnie. No tutaj mamy taki to będzie. Tylko ścianę trochę zrobimy. No i będziemy to, no ciekawe to będzie, zobaczycie w sumie. Możemy tutaj to robić całą noc i cały dzień.
I opowiedz, co będzie w tym magazynie.
No zobaczycie. Jeszcze. Pochodnie postawię.
Witam w magazynie u Se- w Sebastianowicach.
Dobra, zaczynam. Dobra. Zaczynamy robić oczywiście na początku podłogę. Jakbyście pytali się, skąd mam tyle pochodni, to zanim jeszcze zaczęliśmy budować, to mieliśmy, mieliśmy małą wyprawę. Spytajcie się w sumie Gabrysia, bo on przy tym był. Prawda, Gabryś?
Tak, tak, byłem, byłem, to była świetna wyprawa.
Ale no nie nagrywaliśmy tego. Niestety.
Ta wyprawa była pełna, pełna strasznych przygód i wyzwań,
Przygód. No, ale w sumie to tak nic się nie działo. Nie zginąłem, więc chociaż
ale to mogło być straszne.
mogło być, no. O nie, skończył się już kill off. Nie mamy żadnego. A, i mam jeszcze jedną siekierkę w sumie też. Idziemy zobaczyć na górę, czy mam jeszcze jakiś kill off. Tak, bo by nam się przydał. Ale to zaklepałem. Czy zaklepałem, no. Tę dziurę.
Napiszcie w komentarzu, czy podobają się wam Sebastianowice.
Oczywiście, ogólnie jesteśmy na dworze też, a trochę też zaraz zaczęła padać. Użyjemy chyba już tego żelaza. Co jest?
Mm, mm, mm.
E.
To było teraz dziwne. Abyśmy mieli... Mamy patyki w ogóle? Nie mamy, ale mamy dużo drewna też. Bo w sumie dużo też. Ale w sumie ja zawsze wolę mieć drewna dużo. Co jest?
Ej, poczekaj.
O co tu chodzi? Co? O, poczekaj. Ale mów, co chcesz powiedzieć normalnie. A dobra, poczekajcie, dam stopa, żeby było wiadomo.
Cześć karierę na YouTubie.
A nie, dobra, już dałem. Chodziło Gabrysiowi jakiś quiz tam. Nie, nie, nie zrobił. Gabryś nie ma po co. Czemu ja nie mogę tego zrobić? Kościół, poczekaj Gabryś, zaraz powie się. Czemu się Minecraft zepsuł? Dobra, tą łódkę na razie wyjmę. O, działa już. A tą łódkę i tak mogę wziąć z powrotem. Trochę dziwne to.
Powiem wam takie... Takie...
Nie, nie rób tego pytania.
To nie będzie pytanie, tylko zgadnijcie, w którym roku rozpoczął karierę. Napiszcie w komentarzu, w którym roku Wariat Seba rozpoczął karierę na YouTubie.
Ale z tego kanału, nie? Oczywiście nie wiem.
Tak, tak, z tego kanału War.
Jeśli chcecie się dowiedzieć, kiedy tak naprawdę zacząłem, no to wbijajcie na film Cała Historia, który wyświetla wam się teraz w sumie. Więc możecie tego zobaczyć.
Tak, macie całą historię na YouTubie. Ale zgadnijcie bez oglądania. Napiszcie w komentarzu.
Tak.
Jeżeli to będzie do...
<laughs>
Jeżeli to będzie dobra odpowiedź, to będziecie najlepsi w quizach.
Czemu ja tego nie mogę wziąć?
Czego nie możesz wziąć?
Kilofa. To było Gabryś?
Przepraszam was. Ja zrobię...
O co jest, ej?
No chyba mogło się nam coś trochę zbugować.
Zobaczę, to się. Nie no, to się nie zalicza tego. Czekajcie. Widzimy się zaraz, jak to naprawię. Jesteśmy! Udało nam się! Jakoś się naprawiło.
Trochę nam się zbugowało, ale już jest.
No, nie wiadomo czemu. Nie wiadomo czemu. Lecimy. Już. Kopiemy, bo już pięć minut odcinka minęło, a my dopiero zaczynamy. Mam plan, tylko nie wiem, czy ma... nie mam chyba tyle kwarcu.
Tutaj w naszym mieście słychać samochody.
Mam kwarc.
Jest ciemno.
No, trochę się trochę przestraszyłem.
Może...
Tak, powiem wam, jak ma <clears throat> być ten magazyn. Jeśli chodzi o podłogę, to będzie ona z kwarcu. Dach chyba też będzie z kwarcu, a, pod, a ściany będą z betonu niebieskiego.
Możecie też napisać, jaka u was jest pogoda. Też.
U nas ogólnie syk, śnieg sypał, ale to tylko tak, wiecie, przelotny z deszczem.
Tak, tak, przelotny z deszczem.
Widziałeś, Gabi, w ogóle jak śnieg sypał?
Tak, no widziałem to, Se Sebastianie, widziałem, widziałem.
Czemu mówisz? <laughs> O, nigdy nie mówi się Sebastianem.
Dobra, kopiemy to szybko. Na pewno skrzynki w ogóle i tak dalej to będziemy robić chyba w następnym odcinku, bo w tym odcinku chcę tylko magazyn zrobić.
Lub w następnym będzie ten wielki budynek.
Zobaczymy jeszcze.
Ale nic wam nie mówię.
Albo to i to może nawet. Może to i to nawet zrobimy tak na szybko, bo tylko te skrzynki damy tak naprawdę, nie? Tylko szybko daję skrzynki będziemy robić. Może zdążymy jeszcze w tym, zależy ile będzie odcinek trwał.
Może na pewno ten budynek będzie powiększany, ale tylko wiecie to i nic więcej nie wiecie.
Tak. A i możliwe, że też będziemy live'iki robić na Wariat Seba Kaszek, bo potrzebujemy pięćdziesiąt subskrypcji. Jak to zrobimy, no to będziemy robić live'iki stamtąd też na naszym mieście. No to właśnie będzie.
Może powiedzcie w komentarzu, czy ktoś z was ma jakąś konsolę i, i Minecrafta na konsoli.
A i tutaj oczywiście wszyscy, co oglądają ten film w ogóle, muszą zasubskrybować kanał Wariat Seba Kaszek. Tutaj nie ma co. Nie ma.
Musisz go zasubskrybować.
Może wszyscy, którzy oglądają ten film. Gabrielos.
A właśnie, może jakie, może jeszcze mam pomysł na stworzenie mojego kanału Gabriela Sportu, więc czekajcie na ten kanał.
No powiem wam, czy będzie.
Będzie się działo.
Powiem wam, czy będzie ten kanał. Ty w ogóle nie wiem, czy mi kwarcu wystarczy, ale mamy chyba jeszcze jeden stack, a nie, nie jeden stack. Ale może będziemy mieli u mnie w skrzynce tam.
A ja bardzo tą grę lubię, widzowie, i ją szanuję.
Tak.
Tak.
Dobra, idziemy na górę, bo już nam się kwarc skończył. I oby tam.
Czy my idziemy po kolejny kwarc?
Oczywiście. Tak. Czekajcie chwilę.
Witamy.
E, ogólnie jestem tylko... <clears throat> Musiałem coś tutaj zobaczyć na dworze. Nie ma tego kwarcu już? Nie ma. Hmm. I co teraz, panie i panowie? Jest noc w ogóle, poczekajcie. O, musimy iść spać. W pobliżu są potwory, nie pójdziemy. Dobra, nie wiem, czy nie będziemy musieli zniszczyć tego budynku.
Jakiego?
No jak to jakiego?
Tego dużego?
No.
No nie.
Bo nie wiem, czy tam na po... Ile tu jest zombiaków, co jest?
Lepiej chyba tego nie niszczyć.
Nie, tutaj nie ma. Nie.
Lub choć... Lub chociaż...
Nie dam ci tu wbić! Dobra, już nie wejdzie. Nie, to myślałem, że to jest kwarc. Kurde, i co teraz?
Więc ten budynek nie zostanie zniszczony.
Co jest? Ile tu jest? Ile tu jest zombiaków, widzowie? Dobra, my tutaj przeczekamy tą noc i tyle. Jesteśmy gotowi.
Niestety tu, niestety tu musieliśmy spać.
Panie i panowie, trochę to zajęło. Znaczy, noc spać, no musieliśmy tutaj stać całą noc.
Jeszcze tu jeden chyba zombiak został.
No już się spalił. Teraz co my zrobimy z tym kwarcem?
Będzie trzeba go nieco poszukać.
Ale gdzie teraz? Już tutaj nigdzie go nie ma. Na kolejną wyprawę już nie chcę iść. Tak naprawdę.
Hmm.
Może ktoś by dał pożyczyć, może ktoś by dał tego kwarca, to
A ty co tu robisz? Kto miał pożyczyć by kwarc? Gościu.
jakiś inny gość.
A tu już nie ma nikogo innego. Dobra, musimy poczekać. Spadł. Spadła. Okej.
Bo chyba się na wyprawę już iść nie opłaca.
No nie, nie opłaca się. I co teraz robimy? No chyba... Ile zostało w ogóle tego?
Bo
No mało, no dobra. Zróbmy tak, że póki co to resztę... Reklama. Że resztę zrobimy już betonem, a gdy już będziemy mieli ten kwarc, to pójdziemy na wyprawę. Kolejną, znowu wielką. To wtedy.
to będzie na razie taki zamiennik tego kwarcu.
To wtedy. Tylko nie wiem, czy teraz betonu starczy. Choć betonu powinno starczyć na ściany. No. O nie, coraz mocniej zaczyna padać deszcz. I to chyba ze śniegiem znowu. Trzeba tego śniegu mam dzisiaj dość. To śnieg, to śnieg.
Nie, i nie wiem, czy już nie będzie trzeba iść zaraz do domu, widzowie.
Chciałbym dokończyć ten odcinek tutaj, więc...
Więc trzeba go dokończyć.
A sorry, pomyliłem się, górę robimy z drewna, bo już tutaj mamy kawałek drewna i dlatego pytam. Dobra, szybko robimy te ściany.
Yy,
Okej. Poczekajcie, tylko pójdę po łopatę. Zrobię ją szybko.
doda te boisko tu z tyłu.
Jesteśmy. No, dzień dobry. Jesteśmy ogólnie, widzowie. Idziemy już, kup- zrobiliśmy yy, oczywiście łopatkę. Też coraz mocniej tu u nas pada. A przynajmniej tą łopatą szybko to będzie iść, patrzcie. Nie wiem, czy dzisiaj skończymy, no jak chcę to dzisiaj skończyć. Najwyżej wrócę do domu i tyle. To zrobię. Mm. Aha. Trochę będzie tutaj taka kula drewna, że tak powiem. W tym miejscu. Ale ty...
No wejdziemy do jakiegoś pomieszczenia.
To chciałem zrobić z tego, ale do jakiego niby?
Może na chwilę do mojej klatki chociaż.
Nie no, tam nie będziemy nagrywać, chłopie. Nie ma co.
To jakiś Ukrainiec gada, widzowie. Jordany.
Przestań, Gabryś.
Ale to nie wasza sprawa.
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie z Minecrafta, poczekajcie chwilę. Dobra. Odcinek będziemy musieli kiedy indziej dokończyć. Niestety, bo nam znowu wywaliło Minecrafta.
No tak.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. My widzimy się w następnym odcinku. Polecam kanał Wariat Seba i Łukaszek.
Część, ciąg dalszy nastąpił.
I cześć.
Część druga.